Walec o promieniu R leży na przedostatnim schodku. Ma pokonać ostatni schodek o wysokości H. Punkt O to punkt styku walca i schodka. To, że walec wtoczy się na ostatni schodek, będzie zależało od wartości siły F, siły poziomej, przyłożonej do osi walca. Rozpatrzmy siły działające w tym układzie. Są to ciężar walca, nacisk walca na podłoże, a podłoże przykłada do walca reakcję R, taką jak nacisk. Ponieważ dalej będą nam potrzebne pewne zależności matematyczne, zróbmy to teraz. Otóż tę odległość oznaczam R minus H. R i H są znane. Będzie nam potrzebna odległość x, której w danych nie mamy. Ale teraz przyjrzyj się, znamy R, znamy R minus H, czyli możemy z trójkąta prostokątnego znaleźć x, stosując twierdzenie Pitagorasa. Robimy to, podnosimy do kwadratu nawias, zauważamy, że z lewej i z prawej strony występuje r kwadrat, które nam się uprości. Wyznaczamy wzór na x, podstawiamy dane i znajdujemy wartość x. Wracamy do fizyki. Otóż, aby walec wtoczył się na ostatni schodek, to musi się obrócić wokół osi prostopadłej do płaszczyzny rysunku przechodzącej przez punkt O. Za obrót walca będzie odpowiedzialny wypadkowy moment sił działających na ten walec. Rozpatrzmy więc momenty sił względem osi przechodzącej przez punkt O. Gdybym ją narysował bez rzutowania, to byłby to punkt. Ja rysuję tę oś w rzucie. I moment siły F, zwróć uwagę na to, w którą stronę obraca się walec. Zastosuj regułę prawej dłoni i znajdziesz, że moment siły F jest skierowany prostopadle do płaszczyzny rysunku, w głąb tego rysunku od nas. Rysuję to w ten sposób. Wartość momentu siły jest równa iloczynowi siły i ramienia, czyli jest to taki iloczyn R minus H w nawiasie razy F. No i drugi moment siły to moment siły Q. Siła Q, działając Na walec ma moment siły, który powodowałby obrót walca w stronę przeciwną niż siła F. Moment siły Q jest skierowany prostopadle do płaszczyzny rysunku, ale do nas. Wygląda to w ten sposób. I ten moment siły to jest iloczyn ramienia i siły. Ramię to X, którego wartość znaleźliśmy, no i razy F. Moment siły R, trzeciej siły działającej na walec, jest równy 0, ponieważ kierunek tej siły przechodzi przez oś obrotu i jej ramię jest równe 0. Musi zajść taka nierówność, żeby walec wtoczył się na ostatni stopień. Moment siły F musi być większy od momentu siły Q, wartości. Popatrz na podświetloną na czerwono nierówność. Wyznaczamy z niej F. Przyjrzyj się, wszystko jest znane. X obliczyliśmy. Podstawiamy dane i znajdujemy poszukiwaną wartość.